Dzień dobry. Podzielić się muszę na początku refleksjami, że to jest bardzo mocno w tematyce dzisiejszego, te, dzisiejszego czytania on, ona, więc jest to bardzo mocno w tematyce. Ja jestem w nastroju mocno, mocno krwistym, mocno transformującym, więc, więc i przemyślenia <laughs> też na grubo. I dzielę się, bo jakby ja nie jestem już w sumie osobą od różowych <laughs> jednorożców. Tak, w swojej pracy pracuję z mrokiem i cieniem, więc jakby no, więc to takie ma być. I też ta kwestia, którą też chciałam bardzo mocno tutaj podkreślić. Ja nie jestem wróżką. Nie przewiduję niczyjej przyszłości. Ja Ci opowiadam o możliwościach, które masz. A co z tym zrobisz? Rozmawiamy o cieniach, o blaskach. Co z tym zrobisz, to już wiadomo. Zależy od Ciebie. No. Przyszły do mnie takie przemyślenia o tym, i dzisiaj w dzisiejszym też czytaniu o tym będzie, że rozwój osobisty, który jest rozwojem osobistym tylko i wyłącznie w pojedynkę, a dotyczy relacji, jest zamydlaniem sobie oczu. Jest bullshitem totalnym. To nie działa. Po prostu nie działa. I my tak bardzo czasami próbujemy się chwycić możliwości, które pomogą nam się przygotować na nadejście właściwej dla nas osoby albo na wybranie sobie właściwej dla nas osoby. Tak bardzo jesteśmy w stanie poświęcić tak wiele, co sprzedawcy zauważyli, że jesteśmy gotowi płacić za to ogromną cenę. Już nie mówię o cenie finansowej, mówię o samotności, alienacji i życiu w iluzji. Że można się przygotować do życia we dwójkę, będąc w pojedynkę. To nie działa. To po prostu nie działa. No. W jakimś stopniu, w jakimś zakresie tak. Można się przygotować, czy można sobie potrenować pewne rzeczy na sucho, po to, żeby jakby praca w teamie nie była tak zaskakująca. Owszem, można. Można w ten sposób. Więc to nie jest takie całkowicie bez sensu ani bez znaczenia. Natomiast przekonanie o tym, że można się przygotować na nadejście drugiej osoby i być w pełni gotowym, kiedy ona się pojawia w naszym życiu lub kiedy ją wybieramy, w zależności jakby z którego miejsca, z którego miejsca jakby chcemy realizować ten scenariusz, bo to też sobie możemy wybrać. No, tak, straciłam, straciłam ciągłość myśli, także dobra. Dobra. W związku z tym, w związku z tym przygotowujemy też z Weroniką dla Was fajny warsztat online. Dopiero w maju będzie się odbywał, więc jest jeszcze sporo czasu i będziemy się tam rozprawiały z, z fałszywymi przekonaniami dotyczącymi rozwoju osobistego, które są hasłem i sztandarem wielu sprzedawców, bo działa, a w praktyce totalnie nie działa. I warsztat będzie o braniu odpowiedzialności za własną przyjemność, braniu odpowiedzialności za własne libido a i braniu odpowiedzialności za swoją rolę w relacji. Także tak, do tego się przygotowujemy, bo już czas zacząć mówić o pewnych rzeczach bardzo wprost i dlatego tak bardzo na sesjach naszych indywidualnych tak często zachęcam Cię do tego, żeby wchodzić w każde doświadczenie, które pojawia Ci się na drodze. Każde. Każde. Głębiej, płycej, zależy od Twoich preferencji, Twojej wyporności psychicznej. Ale to wchodzenie w te doświadczenia powiększa odporność psychiczną i pozwala lepiej jeździć na tandemie, jeżeli lubisz jeździć tandemami. Nie? Bo to są jeszcze indywidualne preferencje. Także, także czasami wolimy być singlami, a wymyślamy sobie takie poprzeczki, taki rozwój osobisty, który pozwala nam zostać singlem i pozwala nam mówić, że nie ma właściwej osoby w naszym życiu. Także to jest takich ciekawych rzeczy i też ostatnio spotkałam taki, taki kąt, taki tekst, z którym ja osobiście się bardzo zgadzam i całe moje doświadczenie to potwierdza, że mężczyzna staje się silny, niezależny finansowo po to, żeby móc być z kobietą, a kobieta staje się silna i niezależna finansowo po to, żeby nie musieć być z mężczyzną. To tak, a propos w temacie tego. I e, okej, tu już skończyłam swoje wywody. Um, tak, zaznaczę, żeby można było przeskakiwać i nie musieć tego słuchać. Nie każdy lubi słuchać moich wywodów.
Ja je bardzo lubię prawić, nie? To jest jedna z tych moich prawd, do której też się długo przyznawałam. No ale okej, dobra. Lubię scenę. No. On i ona. Mamy ich tutaj. Mamy ich tutaj. Są we dwoje. No bo to miejsce jednak mimo wszystko jest o relacjach, nie o singlach, nie? No, nie o szczęśliwych singlach. <laughs> Spełnionych. Tylko o relacjach. Nie? No. Między nimi powstał mur. Ze zdziwieniem, kiedy wykładałam karty na energię ich wspólną, na ich wspólną energię, ze zdziwieniem zauważyłam, że jest to energia muru, który ma ich od siebie oddzielać. I oni to oboje zrobili. Oni sobie to stworzyli. Mur, który ma ich oddzielać. Zaraz zobaczę dlaczego. Tam wstępnie tylko zajrzałam trochę do niej. No to u niej jest gruby, yy, gruba trauma. Gruba, gruba trauma, która stawia ją w ogóle po stronie męskiej, bardzo aktywnej, wymagającej, tej, która stawia warunki, stawia oczekiwania i ona oczekuje deklaracji, bo jest w traumie. I na czym to ta trauma polegała? No cóż, nie, faktem jest, iż zostaliśmy wychowani przez pokolenie takie, jakie było, takie było. Jak umieli, tak umieli, nie będę wchodziła tu w te szczegóły. Nadmierne usprawiedliwienie też nie będę wchodziła. Fajnie Piotr Latała to pokazuje. No, fajnie to pokazuje człowiek. Ona miała możliwość od dziecka obserwować męską bestię, ale nie miała przy sobie na tyle mądrej kobiety, która by jej wyjaśniła mechanizmy działania męskiej bestii, ponieważ kobiety, które były wokół niej, nie wiedziały, jak to działa. W związku z tym bardzo się bały, uległy tej męskiej sile, poddały się jej, w efekcie nienawidziły jej, a bestia nienawidziła ich. Więc się zabijali. I ona, kiedy była mała, obserwowała i patrzyła na to. Patrzyła na to, co się dzieje w dynamice damsko-męskiej. I ona sobie obiecała, że nigdy w życiu nie powtórzy tego wzorca. A wiecie, co się dzieje, jak człowiek sobie mówi, że nigdy w życiu nie powtórzy tego wzorca?
A musi zrozumieć dlaczego. Dlaczego? Musi zrozumieć dlaczego, ponieważ jeżeli chce zrobić to inaczej, to musi zrozumieć, dlaczego tamto się wydarzyło, żeby móc świadomie zrobić inaczej. Nie możesz zrobić świadomie inaczej, jeżeli nie znasz tego wzorca i mechanizmu. Więc tak, w tych przypadkach trzeba się cofnąć do gówna. Do gówna, do toksyczności, do zależności, do przemocy. Tam się trzeba cofnąć. Tak. Niejednokrotnie oznacza to zretraumatyzowanie się po raz kolejny. Tak, ja czasami mówię, że trzeba, że nie trzeba. Pamiętaj o tym, że jesteś w miejscu, na kanale, u mnie. U mnie panują zasady wielowymiaru, czyli patrzymy na te same sprawy z różnych perspektyw i z różnych wymiarów. To jest moje zadanie, żeby Ci pokazać. Dlatego bardzo często z tego miejsca będziesz słyszeć konflikt w tym, co mówię. Raz będę za, raz będę przeciw. Raz będę gorącą fanką, inną, innym razem będę przeciwniczką tych samych rzeczy. Dlaczego? Masz poddać pod wątpliwość mój autorytet i znaleźć swoją własną drogę. A moje czytania czasami mają Ci się sprawdzić, a czasami mają Ci się totalnie nie sprawdzić. I ja nad tym nie panuję. Ja mam tylko mówić. To jest moje zadanie. Mówić. I wracając do tego, i w tym przypadku e, jestem zwolennikiem wrócenia do gówna z powrotem jeszcze raz, jeszcze raz do traumy. Więc dlaczego polecam Ci wejście w tą relację z tym człowiekiem? Abyś mogła dotknąć to jeszcze raz. Czy ta relacja wyjdzie? Nie wiem. Ja nie wiem, czy ten człowiek chce Ci tylko pokazywać gówno, czy razem z Tobą chce coś z tym zrobić. Ja tego nie wiem. To już jest inny, to jest w ogóle inny temat, nad którym ona się tutaj teraz nie zastanawia. Ona ma inną rozkminkę. Rozkminka jest taka, że ona zaprzecza swoim umiejętnościom zbudowania szczęśliwej, fantastycznej rodziny na fajnych wzorcach tylko dlatego, że miała całe życie do czynienia z bestią i demonami i nikt nigdy jej nie wytłumaczył, dlaczego tak to działało. W związku z tym ona nie potrafi podjąć decyzji, co z tym zrobić. Więc co robi? Więc oddziela się od murem, oddziela się od schematu, od wzorców, czy też od ideologii, to chyba nawet bardziej pasuje ideologii, bo jak żyjemy, to wybieramy ideologię określoną, określony dom, do którego wchodzimy, więc o, o, odrzuca albo stawia między sobą mur od ideologii domu, ciepła, rodziny, małżeństwa, partnerstwa, oddziela się grubą, grubą kreską, grubą kreską, ponieważ To, co widziała, jest tym, czego nienawidzi. A przez to, że ma opór przed tym, czego nienawidzi, więc nie chce wejść tam jeszcze raz, żeby zrozumieć dlaczego coś się wydarzyło, gdzie zostały popełnione błędy. Więc zamiast nauczy- wejść jeszcze raz i nauczyć się na błędach poprzednich, robi tę sytuację jeszcze raz. Dlaczego? Bo to ją właśnie oddziela od tego wszystkiego. Więc ona musi wejść jeszcze raz w te relacje, musi jeszcze raz wybrać to samo partnerstwo na tych samych schematach i jeszcze raz ma się tam dostać po to, żeby zrozumieć dlaczego. Kiedy zrozumie dlaczego, może wybrać inaczej. Z nim czy bez niego, to jest w ogóle obojętne. To w ogóle nie o to chodzi. Chodzi tylko o to, żeby ona podjęła decyzję. Dalej. Schemat ucieczkowy od tego, czego się tak bardzo boimy, czego tak bardzo się lękamy, czyli od męskiej bestii, czyli siły, władzy, autorytetu, mocy, bezkompromisowości w akcji, tych wszystkich jakościach, które są w akcji. Czyli realnie i potencjalne, potencjalnie one są bardzo poważnym zagrożeniem dla życia i zdrowia. Niejednokrotnie. Nie jedna z nas ma taką historię. Więc ona postanawia uciec od tego w świat, żeby zacząć na nowo. I na chuja to się zdaje, to wszystko, coś zaczyna, czego się podejmuje, po prostu rozwala się u podstaw, nie daje rady, dlatego że robi kilka kroków i ze kilka kroków w jakąś relację i ze zdziwieniem orientuje się, że to jest to samo, co było, więc co robi? Burzy, bo ona nie powieli tego schematu, ona nie chce powielać tego samego schematu. To powoduje, że nie może wybrać świadomie, bo nie widzi różnicy, nie widzi mechanizmów, nie wie jak. I jakie to jest w praktyce? Mm. Tak, nawet cały czas w ręku trzymam talię od męskiej strony, bo to jest bardzo dobre, bardzo dobre, mm, uh-huh, że tak naprawdę kurczowo trzyma się męskiego, ponieważ pragnie rodziny, domu, poczucia bezpieczeństwa i partnerstwa, ponieważ to są jakości, które są bliskie jej sercu, ale jej serce ma tak wiele bolesnych miejsc, że Nawet stojący przed nią mężczyzna z uczuciami, z otwartym sercem i otwartymi dłońmi, ona zwyczajnie widzi w nim mężczyznę, który potencjalnie nosi w sobie bestię i nie widzi tego, co on jej oferuje. Po prostu ona nie ma możliwości tego zobaczenia. Więc co jeszcze dodatkowo może tu się dziać? Mogą być tu również zapraszane osoby trzecie, żeby burzyć, żeby niszczyć, żeby podważać. Lub ona może być osobą trzecią, żeby nie musieć nigdy skonfrontować się z tym. Dlatego jestem gorącym zwolennikiem wchodzenia w doświadczenia. Długo, krótkoterminowe, obojętne, ale przytomnego wchodzenia w te relacje. Po to, razem z kajetem i długopisem, po to, żeby sobie notować i wypisywać to, co się tam dzieje. Żeby zrozumieć dlaczego i jak działają mechanizmy, gdzie same dolewamy do ognia. To będzie na warsztatach z Weroniką. Będziemy robili też ćwiczenia, żebyśmy jako kobiety mogły poczuć w naszych ciałach, co robimy sobie same, kiedy oddajemy władzę męskiemu nad naszą przyjemnością. Po to, żeby zrozumieć, dlaczego tak naprawdę. Ale to na warsztatach będzie można poczuć w ciele. Będzie można zobaczyć, gdzie to jest, jakie to jest. No. Dobra. Dobra. To jest ten konflikt, w którym nie chcemy i nie potrafimy być znowu małymi dziewczynkami, ponieważ mała dziewczynka była zagubiona w świecie dorosłych, ponieważ nikt jej nie tłumaczył, na czym to polega. Nikt jej nie tłumaczył mechanizmów działania świata dorosłego. O, miała możliwość tylko obserwowania jakiś popieprzony teatrzyk, którego się po prostu zwyczajnie bała i nic dziwnego, bo jej opiekunki, jej teoretycznie przewodniczki miały ją uczyć, a się bały. Więc, a, więc w ten sposób. Bały się i służyły. Z lęku. No. Takie to było. Takie to były czasy. Dlatego ten smutek i to przygnębienie może się pojawiać w niej za każdym razem, kiedy stoi przed możliwością dokonania wyboru, kiedy zaczyna widzieć, że przed nią jest tyle najróżniejszych możliwości, to ona może czuć się przygnębiona, ponieważ nie dokończyła podstawowej lekcji swojego życia, czyli nie zrozumiała, dlaczego tak działają. Jedna z najbardziej podstawowych kwestii w jej życiu, czyli kwestie relacji. Bo jakakolwiek współpraca, jakikolwiek biznes, jakakolwiek rzecz w naszym życiu jest oparta zawsze na relacjach. Zawsze jest oparta na relacjach. Relacje ze sobą i z innymi są absolutnym fundamentem istnienia życia na Ziemi. W momencie, w którym przestaniemy potrzebować siebie nawzajem, zakończyła się nasza cywilizacja.
Jeżeli wiesz, co mam na myśli. W tym momencie zakończyła się nasza cywilizacja. Jak przestanie, przestaniemy potrzebować siebie nawzajem. A to się dzieje. Po to jest ta siła i niezależność. Dzień dobry. Okej, wracamy. <clears throat> <laughs> Jezus drogi, no dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Mm, tak, sprawdzam, czy jestem słyszana, czy mikrofon działa. Taki odruch niepewności. No. I jego strona. I jego strona. No, tak trochę widzę, trochę nie widzę. Jest na samym początku karta Księżyca, czyli bardzo głęboko ma skryte emocje, bardzo głęboko ma skrytą wizję, bardzo broni się przed tym, żeby ta wizja nie ujrzała światła dziennego. I szanując jego wolną wolę, powinnam była skończyć czytanie tu w tym momencie. Ale że ja nie mam moralności, no to, no to co nieco opowiem, no, co nieco opowiem tutaj, co się dzieje. No, dzieje się to, że on doskonale wie, czego on pragnie. On doskonale wie, jakie to powinno być. On doskonale wie, co on pragnie chronić, co on pragnie zasilać, co on pragnie powoływać do życia, czego on pragnie bronić, kogo pragnie bronić, kogo pragnie mieć obok siebie, z kim pragnie tworzyć przyszłość. On doskonale o tym wie. On nie ma żadnych wątpliwości, ale absolutnie żadnych wątpliwości. On tylko wie o tym, że to nie jest moment na to, żeby to pokazywać. A dlaczego? W sumie tego nie wiem, ale z tego powodu jest pobudowany tutaj ten mur. To jest też ten e, motyw, w którym my się tak bardzo boimy jako kobiety ciszy, jego ciszy. Bardzo się boimy. Dla nas niejednokrotnie cisza to jest dramat i z tego powodu potrafimy strasznie krzyczeć. I krzyczymy o ghostingu i tam Bóg wie czym.
A dla niego to jest moment na pozbieranie myśli. Dla niego jest to moment, w którym on musi odnaleźć siebie i swój własny kierunek, pomimo tych wszystkich emocji, które się dzieją. Dla niego to jest moment, w którym musi określić, na co go stać, a na co go nie stać. To jest moment, w którym on musi mocno określić, jak to, co spotyka, jest odzwierciedleniem jego pragnień i czy trzeba to modyfikować, czy można to przyjąć już teraz, czy za chwilę, zaraz. I nam, kobietom, bardzo często w tym momencie brakuje cierpliwości. My się wściekamy, bo my potrzebujemy deklaracji, słów, żeby poczuć się bezpiecznie. I oczekujemy ich od niego. I to będzie też na warsztacie, że to my jesteśmy odpowiedzialne za nasze poczucie bezpieczeństwa, a nie jego słowa. I co się dzieje z naszymi ciałami, kiedy oddajemy mu moc do decydowania o tym, jak się czujemy. I im bardziej naciskamy, tym bardziej się zamykają w sobie. Im bardziej chcemy deklaracji, tym mniej ich widzimy. To jest ta trauma, o której tu wcześniej mówiłam, niechęć skonfrontowania się z innością i odmiennością, której nie rozumiemy, a której się boimy. A dobrze. Wracając do niego, tak przykłada cegły do tego muru, który dzieli ich. Ponieważ on doskonale wie, co się dzieje aktualnie u niego i co się wydarzy zaraz. Tu pozostaje kwestia odejścia. Odejścia od pewnych emocji i zrezygnowania z pewnych emocji, czy też zrezygnowania z pewnych relacji, które raz za razem wpędzały w poczucie winy. Dlatego pewne rzeczy trzeba bardzo mocno chronić. I on czuje się odpowiedzialny za ochronę tych rzeczy, tych jakości, tej więzi, tej relacji. To dobrze, to dobrze, to dobrze. Tu niczego nie ma możliwości pośpieszyć.
To bardzo mi przypomina piosenkę Pawła Domagały o budowaniu domu na skale. To są te jakości, które są po jego stronie. Czy ona ze swoim nastawieniem wspiera budowanie domu na skale? Tak. Jako kobieta weszła w czarne, demontuje wszystko to, co mogłoby zagrozić temu domowi. Ponieważ w tworzeniu wspólnych przestrzeni nie tylko budowanie jest istotne, ale demontowanie również. Gdyby ciągle było tylko nadbudowywane, konstrukcja mogłaby być chwiejna, przesycona lub nadmierna, lub mogłoby zaistnieć zbyt wiele przedmiotów, które utrudniałyby funkcjonowanie i oddychanie. Czy też swobodny i łagodny przepływ feng shuiów <laughs> w chacie. Feng shui. Dlatego tak samo jak dokładanie i odejmowanie jest tak samo istotne. I my jako kobiety bardzo często boimy się wchodzić w tą energię tego odejmowania, w energię mroku, w energię ziemi. My się boimy tam wchodzić. My się boimy powiedzieć stop, dość, nie zgadzam się. My się boimy krzyknąć, my się boimy wrzasnąć, my się boimy okazać uczucia, boimy się okazać emocje. Wolimy nimi zabijać, zamiast robić z nimi porządek. Choć zabijanie też jest istotne, akurat w żeńskiej energii to też jest bardzo istotne. No, to jest taka świadomość tego, że czasami, i co jest ciekawe, bo w tarocie też tak jest, bo w tarocie dziewięć kielichów jest lepsze niż dziesięć. Niedosyt jest lepszy niż przesyt. Lekkie poczucie głodu. Mały post. No, a my się tego bardzo boimy, nam się kojarzy z, z głodem dzieciństwa. No, nie rozumiemy, że są to różnice w jakościach, więc działamy przez, progmat, pro, e, działamy przez pryzmat, pryzmat traumatycznego doświadczenia, zamiast przez pryzmat wiedzy o mechanizmach. Hmm. Okej.
A jak ci ciężko, a jak ci ciężko, to ten, to olejek lawendowy. Jak ci ciężko wytrzymać ten, obecność tego muru, to olejek lawendowy sobie kup albo poduszkę lawendową i śpij z tym, i się tym namaszczaj i oddychaj i wciągaj nosem. <laughs> Jak ci ciężko. Dobra, nie płynie, więc się skończyło na dzisiaj. Także to wszystko a propos czytania i oniona. Jeżeli znalazłeś, znalazłaś coś dla siebie, podziel się z tym w komentarzu. To dla mnie ma znaczenie. To, że tu jestem i dzielę się z Tobą treściami za darmo, jest dla mnie ogromną przyjemnością, bo bym nie robiła tego, gdyby nie było. Ale miło byłoby mi, gdybyś się odwdzięczył, odwdzięczyła swoją aktywnością tutaj, bo to mi pomaga budować ten kanał, to mi pomaga docierać do nowych osób, to mi pomaga docierać do nowych klientów. I dla mnie ma to ogromne znaczenie. Więc jeżeli masz ochotę być ze mną fair w tym miejscu, subskrypcja, like, komentarz, a ja tworzę dalej. Miłego dnia Ci życzę.